Cześć, siemanko ludzie, ja jestem Fafcio. To jest czwarty odcinek z Robloxa.
Cześć.
Jest ze mną Oskar i Bobek Nobek.
Cześć, cześć, cześć.
Siemano.
Ja jestem, ja jestem drugi raz już tu. Nie, trzeci już będę miał odcinek zrobiony.
Eee, wbijajcie na Oskara Noba kanał.
Uuu, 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 wie, o wie.
Podłożyłem coś.
Rzuciłem mołotowa.
Wziął moją głowę, uciekam.
Postawię wieżyczkę. Jestem dobry.
A mnie coś po... A mnie coś tam, po, tak...
Ja postawiłem wieżyczkę.
A, coś tak ze mną zrobiło. A, wziął mnie! Fifi!
Nie wiem, postawiłem wieżyczkę.
Nie! Ten taki duży, taki duży z dużymi nogami rękoma.
Chodź na budynek, na budynek.
Okej. Okej. Ten taki duży z długi, z dłu- ten taki
Tu jest moja wieżyczka.
A!
duży z długimi nogami.
Bobek, moja wieżyczka w niego nawala, dawaj. Uciekaj na budynek.
Jak?
No, mówię tak po prostu. Nawet.
Ja tu nie mogę wskoczyć.
Jak?
Przewróciłem się!
Patrz, to jest moja wieżyczka. Ta tutaj.
Zabiłem go!
Ja.
Ja odedłem. Kurczę. Nagrywamy trzydzieści, bo tu się mniej nie da.
Ja dwadzieścia.
Czemu dwadzieścia ty nagrywasz? A.
Bo dla mnie to jest za dużo i... No.
Aha, bo ty masz demówkę tego noba.
Tak.
A ja nie mam demówki i jestem lepszy. Jakbyś zapłacił...
No wiesz, najlepsze jest...
A, dostałeś!
Najlepsze jest... O! Dostałem cave batem.
No i ja w ciebie strzelam.
Pilsy, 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 szybko pilsy.
Kurde, uleczył się.
O nie, zginąłem.
A ja strzelałem w Oskara Cavebatem.
Już się nie uleczyłem.
Kurde, a, a ja w ciebie strzelałem i byłeś na ten, na walnięcie ręką.
Kurde.
Gdzie jest Oskar?
dwieście trzydzieści mam.
Dead no.
Mam dwieście trzydzieści fifi, mam na tego.
Jak ty masz dwieście trzydzieści?
No dostałem sto przed chwilą, miałem sto trzydzieści. I mam.
O, dawać! Ostatni jest!
Widzę.
I nikt go nie może zabić.
Widzę.
Tylko Cave...
O, ta różowa.
Skikować go chcą! Ją.
Jest! Rank jeden dostałem.
Ja jestem drugi. Nie, pierwszy.
Ja też mam rank jeden, a ty?
Ja pierwszy miałem.
No ja tak.
Ready?
Rank jeden dostałeś, nie?
Szybko. No, sto, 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 y...
No. Ale nie, ale nie masz przy sobie paseczka. Ja mam przy sobie paseczek.
A może i nie?
Widzisz? Ja mam przy sobie takie...
Ej, rewolwer jest jako druga broń. Mam dwie bronie.
Szybko, bo zaraz nie zdążysz.
Co, ja już jestem ready.
A jo, ja mogę sobie kupić rewolwer.
Ty może już nie zdążysz.
O, ja mam kamizelkę. Zdążę.
U, an, anknął, to jest, to jest y, F F A, F F A. Free to, free for all.
Wszyscy na wszyscy.
Wywaliło mnie od razu, ja walę. Poza mapą się rodzę.
Kim jesteście? Widzę Oskara.
Ja niczym, bo mnie wywaliło z mapy jak...
To jest... To są wszyscy na wszystkich.
Dostałeś trochę ode mnie.
Od ciebie.
Uważaj, Filip, za tobą jest typ. Idzie do ciebie.
Srut, srut.
A ja nawalam w Oskara.
Srut, srut.
Nie, wywalił mnie ktoś z mapy! Ej, a był Oskar na dwa strzały.
Wywalił cię.
Na jeden nawet. Oskar zginął od tej różowej.
O! Jo?
No.
To od tyłu strzelają, a jo.
Wiecie, ile mam hajsu? Wiecie, ile mam hajsu?
Ile?
Ile?
trzysta osiemdziesiąt.
Ojo. Ja mam dwieście trzydzieści.
Inventory. Revolver. I mam. Co jeszcze by sobie tu kupić? Ja zbieram na tego.
A kaka?
Shotguna. Shotguna.
Aha.
Bo wiesz, że jak kupisz, to ci hajsu nie bierze.
Wiem, wiem.
To jest dobre.
Za dwóch.
A ja mam Fifi pas... Fifi, ja mam paseczek.
Jo? A nie pokazywało mi wtedy.
No to ta, taką strzałeczkę jakby. Nie wiem, co tam jest. Co to,
Mołotowa ty masz, jo?
co to za oznaczenie jest dokładnie. Nie wiem, ja tam sobie kupię Ice'a.
Kupię sobie grenade'a. Sobie kupię grenade'a.
Itemsów. Items to tak, to będzie. O, miny. To.
Mam sześć granatów.
To, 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 to. To, to i na Hellkit. Okay.
Ja jeszcze coś mogę kupić?
Ja tu się wyposażyłem na wojnę, nie? Całą. Mm.
Ja sobie kup... Ja sobie kupię ten. Ice tego.
Ja Ice'a mam.
A ja...
Jestem.
Dobra, mam.
P S-ów bym musiał sobie trochę wrzucić. Albo Hellkita od razu. Hellkit.
Ja sobie tutaj ten kupuję.
Tego niech będzie.
Dobra, wszystko kupiłem, co mogę.
Okej, dobra. Ja też już wszystko kupiłem.
Red.
Wszystko kupiłem.
O, jakiś ziomek wygrał.
Wygrał?
No. Powiem ci, jak będzie dwadzieścia minut. Eee, na razie to jest pięć.
A mnie tutaj, a mnie tutaj też pokazuje. Pokazuje ile.
A mi nie pokazuje, ja muszę nacisnąć actiona.
A mam pięć minut. Ja mam takie, tak, tam jest pięć minut.
Dawaj. Nie masz u mnie paseczka.
Ale ja mam.
Bobek, pokazuje ci paseczek o, koło Oskara?
A mam. W inwentory trzeba wejść i mam taką strzałkę.
A ja mam obok siebie, jak mam ready na przykład. To mam obok siebie paseczek.
A zaraz, czekaj. Join game. A no nie mam.
Bobek!
Bo wiesz co? Mi to
Bobek, bierz ready, bo zaraz cię nie wrzuci.
To.
ready bierz.
Okej, już szybko.
trzy, dwa, jeden.
Dwa. Jest!
Weź.
W ostatniej sekundzie.
Lajbaj. O, znów lajbaj. Ale teraz lajbaj jest na hardzie.
Hard. O kurde.
O.
Kurde.
Kim... Ej!
I zombie mi jesteśmy.
No, czemu? Ja chciałem być tym. O, ja już dedłem.
Survivorem.
Hmm, długo sobie pograłem. Nowa mapa, nowa mapa.
Eee, widzę różową, różową widzę.
Ja wezmę tego. Stal...
No nie zabili mnie już.
Różowa chodzi... Różowa nam chodzi po spawnie.
Ja wziąłem Stalkera. Wiecie, co on robi? Kradnie ludzi, zabiera ludzi. O.
Wiem.
Nie wiem, ale różowa nam chodzi po spawnie.
I też, i szybko, i szybko deda. To też nie.
Nam różowa chodzi po spawnie, ja tyle wiem.
Jestem psem! Tup, tup.
Tu.
Nie zabijecie mnie.
Ten pies jest...
Nie zabijecie.
Ten pies jest szybki, nie? O, różowa cię zabiła. Ja tu...
I znów jestem pieskiem. Tup, tup, tup.
No nie, no ta różowa.
Ej, kupisz postać, traci się hajs?
Nie.
Nie.
Tu za nic się nie traci hajsu.
Tu za nic się nie traci hajsu właśnie.
Tu się tylko zbiera.
Dobra, jestem stalkerem.
Mamy na spawnie tego! Różową. Kurde, wieżyczka we mnie nawala, a ja jestem tym niewidzialnym. Znaczy przezroczysty.
Dobra, no ammo.
Podpa...
Nie mają ammo.
Pod... Podfajczyłem jednego, podfajczyłem.
Ej, różowa jest z nami.
Zabili ją?
No.
Oh yeah! Bo różowa jest przeepicka. Nie mają amunicji.
Ej, niszczę działko. O nie.
Nie niż działek, bo oni mają ten. One mają amunicję i ona się w pewnym czasie kończy. Kurde, nie da, oni są na budynku i nie da się tam wbić do nich. Zombiakami. Znaczy hunterem się tylko da. I cavebatem, właśnie, cavebatem ich pocisnę. Wygramy to przeze mnie, bo cavebatem ich pocisnę.
O kurde. Ja też lecę cave battle.
Będą słyszeć moją klawiaturę. Nie wiem dlaczego. O, du, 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 du.
Moją też słychać. Nie wiem.
G G, G G, G G, G G.
I, ale myszkę to twoją będzie słychać.
No i to. G G, G G. Du, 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 du. Jak chcecie z innej perspektywy oglądać, to wbijajcie do Oskara.
Tak, do mnie.
A jak chcecie z mojej, bo jestem lepszy.
Fifi, daj link do jakiegoś filmu, żeby tam mogli subnąć, co? Bo, bo mnie to raczej nie znajdą.
Ja mogę podać.
Hmm, mnie, mnie też nie znajdą.
O, trzymaj.
Czemu mi wysłałeś na Skype'ie?
Jo. Tak, mhm.
To podałeś.
Ja, ale jak, jak oni, jak podasz im, człowieku,
No właśnie. Nam chodzi, że w tym.
A, w opisie.
że, żeby im podać, nie? Brawo dla ciebie.
No to w opisie podasz.
No! O to mu chodzi. Jaki nieogar z ciebie.
Nie?
O, są. Czemu ja mam w nocy lagi, ty?
No.
Ja mam w nocy lagi, a w dzień mi chodzi płynnie. O kurde, trzydzieści sześć F P S-ów, co jest? Pewnie przez Bobka, że przesłał mi linka.
Ja mam siedemnaście. A mam siedemnaście, jest wszystko okej. Ej, nie mogę podbiec pod tą górkę. No fajnie. Oprócz tego.
Gdzie oni są jeszcze?
No stary, na naszym spawnie jest taki jeden z maczetą, on wszystkich ma na hita.
Nie wiem, tu biegają, a nie.
Widzę go, ma pół H P.
Ja tam kik wołtam, żeby kiknąć kogoś.
Ja też.
O, za mało F P S-ów. Nie, trzydzieści pięć. To co jest? Mówiłem, że w nocy mam lagi.
Ej, jeden został!
No to dawaj go, to ten chyba z maczetą. Tak. Ten z maczetą.
On jest O P.
Widzieliście? Ich?
Eee, nie, on tu lata ciągle.
Jego?
Wyciłam, wysyłam pociski.
Dajcie ogniem go zabiję.
Widzę go.
On się podfajczył. Wszyscy, cała ba, da, banda zombie go goni.
Uuu, dostałem.
<laughs>
Mnie też klocka walnął.
A mnie nie, bo ja latam.
Nie wysadził.
Ile? O nie, odrespił se H P. Nie, nie. Przegraliśmy, on jest za A P. Dostał! Ktoś go laserem pocisnął. Wygraliśmy.
Wygraliśmy?
Mhm.
Ale czemu za, wy... czemu za wygraną się nie dostaje hajsu? Powinno się dostawać hajs. Nie?
Cześć, to popatrzyłem na Bobka i to, co wysłał, nie?
Mhm.
I już nie mam lagów. Mówiłem, że Bobek mi wszystko laguje. Bobek! Gdzie jesteś?
Ja? Czekaj.
Widzisz mój paseczek? Widzisz mój paseczek obok mnie?
Czekaj, czekaj.
Nie, Fifi, źle ci powiedziałem, bo rzeczywiście masz paseczek. Mi to pokazuje, że tyle i tyle i potrzebuję do paseczka.
No. A ja mam już. Już uzbierałem. Easy, o.
Easy. Easy peasy lemon squeezy. Nie, nie gram w C S A,
O, jestem survivorem.
jedenaście minut, ja zaraz...
Wywaliło mnie z mapy, super.
Mnie prawie, super.
Ja byłem survivorem i od razu mnie wywaliło z mapy.
Ja tu się boję, bo tu kiedyś mogły schodzić te zombie.
Tak pięknie.
Ale tak źle, nie?
Dzień dobry, dzień dobry. A dzień dobry panu, a dzień dobry.
O, dzień dobry!
Ej, nie mogę, nie mam sterowności nad swoją postacią. A dzień dobry. Zobaczcie, ktoś tak trochę zbił. Ale czaisz to?
Wiem, ale zadałem komuś obrażenia, bo mam dwieście pięćdziesiąt. Ho, ho, ho.
Bobek, ty grasz? Jesteś tu.
No?
Nawalaj w Bobka, Bobek nas niszczy. Nie wiem czym, ale nas niszczy.
Tazerem.
Ej,
Tazerem, Boże.
Ja wyleciałem z mapy.
pomocy!
Spadł!
No ja też wyleciałem z mapy, bo jest za dużo luda w jednym miejscu. Ja się zrespiłem na Oskarze i przez to wyleciałem z mapy.
Bobek spadł, nie? Do wody.
O, oni są na budynku!
No, myślisz, że gdzie oni mogą być?
O nie, na tym co wtedy. Bo my w to graliśmy przecież, to była nasza pierwsza runda. I my to...
Wiesz, kim trzeba tam iść, nie?
<laughs> No ja idę hunterem.
No ja nie. Ja jak zginę, ja jak zginę, to idę kim innym.
Bo akurat mam.
Rozwalamy szybę.
Cavebatem?
No?
Kurde.
Fifi, po co ty rozwalasz szybę?
Nie wiem, bo bym szybciej rozwalił.
Jak możesz, jak możesz iść drzwiami?
O nie, oni mają wieżyczkę na schodach.
Ja idę crawlerem. Eee, wieżyczka mnie nie sięga. Wieżyczka jest za głupia i mnie nie zauważyła.
Nie, też nie.
Ja jestem stalkerem, czaisz?
O, to jaką tu...
On porywa ludzi.
No.
Nieraz stalker złapał.
O nie, nie.
Kurde, nie da się stąd wyjść.
Gdzie oni są? Na samej górze już są?
Tak.
Ja idę na samą górę.
Oskar, nie wejdziesz tam.
Wejdzie. A nie, nie, bo drabina.
Nie, bo... No.
A. No tak, czekaj, ja tu, ja tu do kibli idę.
Ja wejdę hunterem, bo on może się łap... O nie! Oni mają przy drabinie tego. Wieżyczki. Nie wejdziemy do nich.
Dostałem H P skądś. A, bo ktoś rzucił tam. Świetnie.
Mołotowa.
Jo, i deadman. Cave bat, cave bat, cave bat, cave bat.
Ja nie lubię grać Cavebatem, no jest słaby.
Jestem na jednym dachu.
To dobrze.
Ja też.
No ammo.
Ja się zespawniłem na dachu i Bobek widzę cię.
Widziałem cię.
O! Ściana!
Ta wieżyczka. Ale oni mają wieżyczki przy tych. Przy drabinie tutaj, jak idzie schodami.
No.
I tamtąd się nie da wejść.
Do buldożera można wsiąść, nie?
Zespawnili sobie samochód. No. Fifi, Fifi, jestem.
Co?
Nawalam ich.
No ja nie mogę wejść, bo oni mają wieżyczki.
Mm. Mm.
Ja
Mm, tum,
Widzę
też.
tum.
jednego, widzę jednego, on tu wchodzi.
Tum, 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 tum.
Ej! Ja jechałem przez chwilę tym buldożerem.
No kurde! Oni mają tą wieżyczkę waloną.
Ja jestem Cavebatem teraz.
Chyba od tyłu da się wejść. Idę próbować od jakiegoś boku czy coś. Bo tamtędy nie wejdziemy, bo oni mają tam wieżyczkę. Bo myślą, a my nie myślimy. Jest tu jakaś drabina?
Zespawniłem się na dachu.
Czemu wy się spełnicie na dachu?
Nie wiem.
Jest! Trafiłem jednego!
Czym?
Tego z minigunem.
Ale czym?
Cavebatem.
No to.
I batem łatwo trafić.
Ej, Bobek, a nie, próbow- nie próbowałeś może ten?
Tak.
Mm,
Ja idę tym...
buldożerem, buldożerem rozwalić jakiegoś tego, czy y, budynek
No właśnie próbowałem. Próbowałem.
i
I nie udało się.
Oni mają wieżyczkę, przez tą wieżyczkę wszystko wygrywają.
jo. Ile masz hajsu?
Wieżyczka się rozwaliła! Ale są jeszcze dwie. <laughs>
Tam z Oskarem.
Są jeszcze dwie.
No
Fifi, ile masz hajsu?
trzysta osiemdziesiąt.
weź tego grubego kup.
Oj, oj.
Co mi jakiś gruby.
Jo, właśnie. Kup tego!
Bo, Boera? Bombera?
Nie!
Nie, Boże, boomer.
Tego za trzysta.
Boomer.
Super! Ja nie mogę latać cavebatem z nagraniem.
Jestem tam u nich.
Bo mi laguje. Cavebot. Czaisz?
Jestem tam.
I w ogóle laguje.
Nie no!
Ja zaraz skończę.
Ale czym jesteś?
Ja zaraz skończę nagrywać.
Ja nie. Ja nagrywam po trzydzieści, bo i tak mi się to wrzuci w piętnaście minut.
Ja trochę...
Wejdę tam elementalem.
Ja trochę uprzątnę komputer, może będę mógł nagrywać po tam, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Nie no, żartuję, nie będę.
Kim wy tam weszliście?
Ja? Ja próbuję zombie, ale ktoś mnie przepchnął przez tą, przez szkło. Fajnie.
Ja chcę deadnąć. I am dead. Nie chcę być już cavebatem. Zrobię aż reset charakteru. Ugh.
Stary, został tylko jeden do zniszczenia. Jestem go i go zniszczyłem prawie. Jest na dwa hity.
Ja, ich jest jeszcze z pięciu.
Nie!
Jak nie? Widziałeś, ile ich jest na budynku?
Co robi Boomer?
Zespełniłem się na schodach Cave Battle. O, Fifi, widzę cię.
Co robi Boomer?
Czemu wy tymi cavebatami próbujecie? To i tak nic nie da.
Bo jest...
Ja nie próbuję cave batem.
Bo jest...
Ej, co robi Boomer?
<laughs> Boomeruję.
Jak zabijesz kogoś, to wybucha. Jak ktoś cię zabije, to wybucha.
Aha, to dobre.
Nie oglądałeś nigdy Left four Deada?
Ale jest... Ale jest wciul wolny.
Dałem, ale to da.
O, nie ma wieżyczki!
Ale
Nie mają wieżyczek! Wchodzimy!
Ej, stary, ale ich tam nie ma.
No serio? A ja nie ma ich tu.
Oni są na dole. Wszyscy ich gonią.
Na dole? A jo, widzę! Na dole! Let it go! Oskar tam widzę.
jak gdzieś, u, jak gdzieś u, utkniesz, to możesz kliknąć repozy, reposition. O tak.
Gdzie oni są? Uciekają! Widzę! Ostatni został! Widzę go!
No ja też.
Lecimy!
Walony buldożer.
Wchodzi na jakiś budynek. On gdzieś weszedł na budynek. Nie, gdzie ja? I oj, on tam wyszedł? On tam wlazł? Nigdzie nie ma nawet schodów.
Obserwuję z góry.
Nawalaj w niego, bo on jest tam ten. Na dachu. Że ty...
Jaki kolor budynku? Widzę. Został namierzony.
A niszczę jakieś drzwi. Nie, przegramy. czternaście sekund da rady. Ale jeszcze musi wejść do helikoptera, nie? Dobra, my zniszcz... Jest! Mamy drabinę!
Ej, Lost Connection.
Wywaliło go.
No.
Może cię skikowali.
Nie.
Nie. Lost Connection. Stracił jakby internet.
Aj. Gdzieś mnie dednął, ale nie wiem gdzie. Byłem na tym...
Ja go widzę. Ja go widzę.
Byłem na tym budynku.
Jest na takim szarym budynku. Tu, tu, tu.
A, super.
Próbuję go, próbuję go rozwalić cave batem.
A, widzę go, widzę go. Jak on tam wlazł? A, wbijamy tam. Wszyscy tam wbijają już.
On jakoś tak przeskakuje.
No wiem, on z tego garażu. Z tego garażu, co my tam drzwi zniszczyliśmy. Bobek, wbijasz?
No jest full chyba. A nie, dobra, wbijam, wbijam.
Sześć, pięć, przegraliśmy. Cztery, trzy, dwa, jeden,
A tu nagle ten.
zero. Oskar już ma dwadzieścia minut.
<laughs> Stary, wszedłem akurat do gry i jestem jakimś tym dużym bigerem.
Oskar. Już jest dwadzieścia.
Ja mam dziewiętnaście. Dobra, jak nagram dwadzieścia pięć, to się nic nie stanie, nie?
No nie wiem. Ej, zbugowałem się, jestem w czarnym kosmosie.
Fifi, jeszcze się nie skończyła runda. Bo ja przeżyłem.
No, ja też.
Wygrał.
O, już nie.
I byłem koło tego ziomka i go pignąłem raz z
Wygrał.
No to...
pięści, ale uciekł.
Wybuchnął sam siebie.
Hmm, no lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
U mnie jest dłuższy odcinek, wbijajcie.
I na razie.
Aha. U mnie jeszcze dziesięć minut. Czyli ostatnia rundka tak w sumie. No, mamy dwadzieścia.
O! Mi, store, secondary, primary, rewolwer.
Co? szesnaście, piętnaście, czternaście, Bob... Oskar, masz już paseczek obok siebie.
Jo?
No, szybko!
Jestem.
Oskar! Dobra.
Jest. Poczekaj, Fifi.
Okej.
Bo ja...
O, mój brzuch! Nie mogę się podnosić, czajcie?
Mm.
Jak siedzę, nie? To... Albo jak się położę, to nie mogę się podnieść.
Je.
Jest! Jestem survivor. Wywaliło mnie z mapy znowu! Znowu byłem survivorem i znowu od kogoś się ten odbiłem. Oskar, a ty? Byłeś survivorem? No, teraz zombiem się od kogoś odbiłem, nie? Super. Oskar, byłeś survivorem?
Nie, mnie ktoś zamroził.
No, a ja się odbiłem od wszystkich, nie? I jestem zombie. Bez sensu to jest, że każdy się spawni na sobie.
Rzucę ci granat, hunterze głupi. O, fajnie.
Głupi bobek tam jest.
Sobie rzuciłem granat.
I dedłeś, jesteś zombie.
Od nogi sobie rzuciłem granat. Zrobisz. Jestem cavebatem. Ja nie chcę być cavebatem.
No cześć.
Hunter! O, Hunterem tam wejdę.
Hunter, aha.
O Boże, jak oni spam killują, nie? To jest niemożliwe, jak oni spam killują.
Nie spam killują, tylko spawn kill, killują.
Nie ucz mnie mówić, ja.
A będę cię uczył.
Każdy kiedyś może się pomylić.
Jo. Co, co dwie minuty, nie? Spawn healują, spawn healują, dobra.
Bobka, dawaj Bobka! Widzę Bobka, Bobek.
No jak ja jestem tym walonym cavebatem, bo gra nie pozwala mi wybrać innego zombiego. Ciu, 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 ciu.
No, elo Bobek, wiesz, że byłem centralnie pod tobą.
Ciu, ciu, ciu.
Ten tam nawala tym cave batem.
Ciu, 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 ciu.
Ciu, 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 ciu.
Oskar, wypadł!
<laughs> Zabiłeś go?
Nie. Ciu, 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 ciu.
Ciu, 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 ciu.
W mnie nie dotknął.
Ale ja ich tu napada. Uuu, dał mi H P nawet.
Widzę cię, jak tu latasz.
Jest.
Uuu, zabił mnie.
A, Bobek! A masz! A masz! A masz! <laughs>
Już nie ma Bobka.
Ja tam chodziłem przy nim i go nawalałem. Ale Bobek się nie zre... Bobek się zrespił na mnie i nie dednął. Chodź tu!
Zarąbałem prawie gościa.
No, jak oni wszyscy są prawie survivalami, a trzech jest tymi zombiakami.
Ja prawie go zarąbałem. O, widzę Bobka, widzę Bobka, widzę Bobka.
Jezu, ile oni mają wieży? Szybko. A ja widzę typów.
Cium, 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 cium.
A!
Zabiłeś go?
Nie, bo Bobek mnie zabił. Udało mi się.
Nie, ja cię zabiłem, mój ziomek cię zabił.
A.
A kurde. Bo Oskar, jesteś przy ziomku.
Nie, bo to jakiś wypadł.
No właśnie ja go nawalałem. Narwalałem.
No właśnie są. To teraz zauważyłem.
A mi albo się... A!
Wszędzie mają wieżyczek no ammo.
Dobrze.
Bob, o Boże, jaki mordor na tym budynku.
A! A już!
Bobek dostał.
Szczeniaków!
Nie zabiłem cię.
O, Bobek deda! Dednął Bobek!
Ajo.
Łyse. Jeszcze jeden.
A jeszcze...
Tamtego Fifi trzeba. Pocisnąć, pocisnąć tamtego trzeba.
Jest!
Jest! Dobrze, wygraliśmy.
Rank jeden!
Nie, jeszcze jeden tam jest. A nie, wygraliśmy. Oh yeah.
Wygraliśmy pierwszy.
Jeden!
Runda mniej więcej trwała cztery minuty. Jest, ale nic nie dostaliśmy za to. Tylko jak survivorami się wygra, to dostaje się. Ale ja chcę się nie zrespić na kimś, nie? O nie!
F F A jest Fifi. Wszyscy na wszystkich.
Nie lubię F F A. Nie z tą bronią, co ja mam. To są... To jest bez sensu teraz F F A. Jak będzie...
Ja F F A raz wygrałem prawie z Gnatem. Gdybym nie wyszedł, to bym wygrał.
Ja chcę shotguna.
Leci. Jeszcze trzech i gramy, rank jeden. Chłopaki. Filip, a ty nie masz rank jeden?
Ja też już mam.
No, ja już mam.
A, Fifi.
Oskar też ma.
Fifi, ja też mam. Na, na łatwym jest.
O, mam granajda. Kogoś rzucę tym granajdem.
A mnie wyrzuciło, jak fajnie.
No, mnie też zawsze wyrzuca.
Zginąłem.
No nie, no ja wolę, już, już, już nie tego, debil, debil.
Fajnie.
No, a mnie wyrzuca zawsze.
Jak ja nie lubię tego F F A.
No, bo oni są...
Fifi, wiesz, że jak masz pierwszy, jak masz pierwszy, jak masz
Patrzcie na mnie. O, kikujcie, kikujcie, kikuję.
Kupujemy McLarena.
pierwszy rank, jak masz pierwszy rank, to masz więcej H P?
Jak mam co? Wiem, bo ja mam dwieście.
No, ja też.
Ej.
A wiesz, że ta niebieska kamizelka dodaje pięćdziesiąt procent H P?
Ja właśnie nie mam założone, ja mam. A powinien. A, idzie do mnie jakiś Abzori. Rzucam mu granajda. Super. To, to mi się udało, naprawdę. Już mnie zabił, nie?
Ty jeszcze żyjesz?
Nie. Już nie. Ale żyłem, bo mnie Upstory, nie? On miał F M S-a, ja rzuciłem mu grenade down. Trzy strzały albo cztery.
Ej, właśnie!
Dobra.
Twierdził, twierdził, a jeszcze se pożyję, jo?
Po co jest ta skrzynka z takimi klockami?
Co?
Jest ta skrzynka taka drewniana, nie? I na niej są różne takie części.
No.
To nic nie daje.
A to nie jest amunicja czasem?
Może.
Nie, chyba nie.
To jest amunicja chyba, bo przed chwilą...
Ja zrobię pauzę w nagraniu. Dobra, stwierdziłem, że to będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijacie na nowa kanał.
Żółtego guziczek! <laughs> Nie żartuję.
Nie. Pożegnajcie się.
Księga.
O.
Na razie.